Kolejna wielka rzecz w Twoim miejscu pracy nie jest wykonana z żelaza. Przedstawiamy aplikację mobilną Cat App. Proste i intuicyjne narzędzie do zarządzania flotą, które pomoże Ci monitorować sprzęt, szybciej reagować i maksymalizować czas pracy. Z aplikacją C A T otwierasz sobie drzwi do nowych możliwości. Możesz łatwo śledzić dane na temat maszyn i uzyskać przydatne informacje w czasie rzeczywistym. Dzięki nim Twój sprzęt będzie działać bez przestojów, a Ty zaoszczędzisz pieniądze. Śledź godziny i lokalizację, monitoruj stan maszyn. Zarządzaj przeglądami. Zamawiaj części oraz serwis. Analizuj wydajność i unikaj przestojów. Optymalizuj każdy aspekt swoich działań dzięki prostej i przyjaznej nawigacji w Twoim telefonie. Pierwsza i jedyna w swoim rodzaju aplikacja Cat App. Pobierz za darmo z App Store lub Google Play. Dostępna w języku polskim.